Siemano, dzisiaj będziemy robić terrarium dla węża tromby.
Tak więc oczywiście, jeśli chcecie więcej takich pomysłów na takie filmy, to zostawcie dużo łapek w górę i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Zbliżamy się już bardzo blisko do 100 tysięcy. Tak więc na sam początek trzeba oczywiście zrobić zakupy. Ja wczoraj siedziałem przy komputerze i po prostu poczytałem o pytonach królewskich. Zapytałem też oczywiście tromby, co by tam puszkowi było potrzeba. Jesteśmy już po zakupach i pokażmy może co tutaj zakupiliśmy. Mamy jakiś kabel.
Mamy kabel do podłączenia lampy grzewczej. Tak.
Dalej mamy podkład.
Torf kokosowy.
Podkład tak jakby dno terrarium.
Mamy miseczkę na wodę oraz może sobie wąż tu legnąć w wodzie i poleżeć jak na basenie. Mamy też olej do zabezpieczenia drewna. Oczywiście jest to olej, który może mieć kontakt z żywnością, żeby było to bezpieczne dla zwierzaka. Mamy też płytę, sklejkę.
No i całą płytę, z której będziemy wycinać cały stelaż.
Dokładnie. Jeszcze będziemy musieli załatwić sobie szybę na przednią. No to nic, bierzemy się do roboty.
Dobra. Weźmy może kartkę papieru i Wojtek, rozrysuj to, co chcesz zrobić.
Dokładnie. Tak jak standardowo, kartka nasza papieru.
Nasz papier.
Tak, mamy mazak. Nasze terrarium będzie miało na pewno dwa boki. Będzie przegroda. Na górze będzie klapa otwierana. Będzie otwierana w tą stronę na siłownikach, jak w samochodzie. I oczywiście tutaj będzie z przodu szyba. Tak więc ja muszę sobie obliczyć wszystkie formatki i zaczynam wycinać.
No to co, masz już wycięte wszystkie te formatki całe i teraz...
Ostatnia formatka i wszystko będę miał docięte.
Aha. Dobra, czyli stamtąd to, zobaczcie, była cała taka duża płyta, a teraz zostało tylko to i to, co tam stoi. Wziął, pociął i zaraz z tego wyjdzie terrarium.
Wziął, pociął się, pomylił i czanowe.
Ja właśnie byłem u szklarza, żeby załatwić szkło, szybę, która będzie na samym przodzie terrarium, żeby oczywiście było to terrarium, musi być szyba i żeby można było oglądać puszka. I właśnie tu leży szyba, pod wymiar docięta, no i Wojtek tutaj robi dalszy etap.
Dokładnie, ja w tym czasie zrobiłem w bokach rzozy, rowki tak zwane, żeby tą szybę umocować. Jeszcze muszę zrobić w półce, a zobaczcie na to, na plecy, które będą w terrarium.
No i oczywiście to miejsce, gdzie jest nazwa ekipy razem z wężem, będzie jako plecy, więc przez szybę będzie cały czas widać logo ekipy, co będzie naprawdę totalnym kozakiem.
Pierwszy test składania szyby.
Pewnie ostatni raz widzicie tą szybę taką czystą, nie? Weszło? Ale powiem wam, że z tym logiem ekipy z tyłu naprawdę będzie to wyglądało kozacko.
Patrzcie, jak to super wygląda. A go dałem troszkę wyżej, żeby było, bo jak tu będą ozdoby, żeby nie zasłaniały po prostu loga. Czy z tyłu?
Oczywiście pomyśleliśmy o wszystkim, zgodnie też z zaleceniami ze sklepu zoologicznego, w którym kupowaliśmy wszystkie te gadżety, więc oczywiście kratka wentylacyjna również musi się tam znaleźć.
Dokładnie. Oj, nie trafiłem z zawiasami. Po prostu zawiasy zrobiłem na 15 cm, a prowadniki na 10. O, trzeba poprawiać znowu. Błąd szybko poprawiony, także jest git. Otwiera się będzie tak. I masz dostęp do całego terrarium. I tak będzie się zamykało.
<laughs> I na węża. Dobra, tak więc słuchajcie, terrarium jest praktycznie gotowe, zostało w środku jeszcze wyposażenie zrobić, podłączyć lampkę.
Dokładnie. Otwieranie jest zrobione na siłownikach.
No i dodatkowo jeszcze będzie poolejowana, ale to już Wojtek się tym zajmie.
Tak, tak. To już się tym zajmie majster. <laughs>
Zresztą w sumie jak całym terrarium. No a jutro pakujemy to do auta i jadę z Robertem, pojedziemy zawieźć to do tromby.
Tak.
Dobra, więc my już dojechaliśmy do domu ekipy, no i mamy dla ciebie całe terrarium, ale chcemy zrobić taką reakcję, takie twoje pierwsze boom.
Żebym wszedł i zobaczył, że jak będzie wszystko już zrobione, nie?
Dokładnie, na samej górze już w twoim pokoju, więc co, my z Robertem będziemy się brali za wyciągnięcie z auta. W ogóle terrarium jest robione pod wymiar, więc jak do mnie do auta to się zmieściło, no to do ciebie też raczej nie będzie problemu.
Czyli moim Pikachu mogę wozić też puszka w terrarium, tak?
Dokładnie tak, no, nie na stojąco, ale na leżąco tak się jakoś będzie mógł.
No to pięknie. <laughs> Dobra, ale się mieści, się mieści.
<laughs> Się mieści.
Jest git. To ja idę przygotować w takim razie pokój, no i uciekam z niego, nie?
No tak, bo żebyś nie widział.
No. A zresztą chodź, to ci pokażę ci, gdzie żebyście to dali, nie? Bo tam zrobiłem.
Dobra, no, czyli tu jest aktualne miejsce?
Tu jest aktualne miejsce mieszkania Puszka. Puszek. Akurat w dniu dzisiejszym, nie wiem, czy już miał, czy nie, ale jeszcze 2 dni temu go wyciągałem, był cały szary, czyli że był bliski wylinki. I zastanawiam się właśnie, czy jeszcze jej nie miał, czy już miał. Jak ją miał, to odpoczywa, jak nie miał, no to też tam siedzi po to, żeby się do niej przygotować, nie? Może być mniej kontaktowny dzisiaj po prostu. W sensie nie, że będzie agresywny, tylko po prostu będzie taki skryty, taki schowany, bo wiesz, wylinka strasznie ich męczy te zwierzęta, nie?
No tak.
Ale na pewno się ucieszy, że nie będzie miał już pudełka plastikowego.
<laughs> Tamto terrarium jest generalnie robione typowo pod puszka, zobaczysz później czemu, ale no, zobaczycie, jak to będzie wyglądało.
<laughs> Myślałem... O! To dobre, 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 dobre. W każdym razie, tutaj, tu, nie? Bo żeby tutaj się mógł mieścić jeszcze jeden fotel.
Tak.
Dobra, no to tu na pewno wam się zmieści i git. O wiatrakiem się nie przejmujcie, bo i tak już jest chłodno, więc... No i tyle, dobra.
No to co? My wnosimy, a ty musisz się gdzieś zmyć na chwilę.
Ja wychodzę z pokoju. Tak, ja się zmywam, no.
Tu niestety zapomniałem włączyć mikrofonu, więc zrobię taki dubbing do filmu. Jak widzicie, pokazuję wam tutaj właśnie torf, który będziemy używali jako podłoża do całego terrarium. Musieliśmy go namoczyć w 3 litrach wody, on sobie tam fajnie to miał wsiąknąć, no i mieliśmy zobaczyć później, jaki będzie tego efekt. O, zobaczcie na to, jak to teraz wygląda.
Dobra, to co, Robert, bierzemy to, weźmiesz to wiaderko, ja wezmę te korzenie i tą miseczkę i lecimy dekorować. Więc mamy nasz torf przygotowany, całe terrarium też jest przyszykowane, więc teraz będziemy go je po prostu napełniać tym torfem. To teraz wkładamy pierwszy nasz, dobra, tutaj może to dam. O, i tu na przykład czachę może sobie w rogu schować i będzie miał się gdzie kitrać, nie? Dobra, i co, fajne? Dobra, tak więc co, lecimy po trombę i pokażemy mu. Gotowy jesteś, żeby ujrzeć nowy dom Puszka? Krzychu, idziesz z nami?
Czy on już ujrzał?
Nie, Puszek jeszcze nie przenosiliśmy go, bo wiesz, nie umiemy się obchodzić z takimi zwierzętami groźnymi i po prostu...
Nie? Nie chcieliście? Groźne zwierzęta.
No, groźne zwierzęta.
Dobra.
No to dawaj, czekaj, albo może wejdź Robert pierwszy.
Dobra, dawaj.
<laughs>
I żeby przejść do drugiego, dobra, robimy tak. Co?
Ale kozak. Ekipa Puszek.
Co?
Specjalnie pod Puszka, nie? I pana to.
Co? Ja.
Wow!
Na siłownikach.
Mocny, mocny materiał.
No i tutaj jeszcze fajne będzie na przykład ta czacha, co masz, tutaj ją gdzieś dać.
No właśnie, git, czaszkę zostaje.
Tak, tak, bo czaszkę właśnie on się tam schowa, nie?
Co jest grane, stary.
No i tam wody jeszcze wlać i ma, no.
Wow, ale jaki stawik tam jest.
Uuuu. Ale kumasz to, że będę sobie wstawał i będę widział, co on robi? Będę widział, o, schował
No.
<laughs>
się, albo o, patrz, buszuje.
I generalnie to...
I nie wyjdzie do góry nigdy, on nie wyjdzie do góry, bo aż tak dobry nie jest w chodzeniu po ścianach.
Nie ma siły, zobacz, w ogóle i ciężko się to podnosi, nie podniesie, nie wyciągnie.
Tak? A, no właśnie, faktycznie, to jest ciężkie.
No.
I ma oddychanie,
Ale dobre.
Tak.
i ma lampę taką fajną czerwoną, sztos.
I właśnie on tego światła nie widzi. Właśnie pan w sklepie zoologicznym właśnie nam ją specjalnie dał.
Tak? On nie widzi tego światła?
Zamiast maty grzewczej, ponieważ on właśnie tego światła...
No. Bo ona grzeje, nie?
Tak, ona grzeje. I ona jest teraz na środku, ale jakbyś chciał sobie ją przesunąć na przykład na lewą stronę. O kurde, już nagrzała już trochę. To tu możesz zahaczyć kabel o
No. O.
Ale jaja.
ten, nie? I czy z lewej, czy z prawej, bo na przykład tu będzie miał teraz cieplej i on sobie będzie chodził, nie?
Nice.
Z cieplejszego do chłodniejszego.
No, dobra.
I ona może być też w nocy, bo on właśnie nie widzi tego światła, więc może świecić cały czas ta lampka.
To damy ją tu. Ale totalny sztos, co ta ekipa?
No.
Dobrze to wyszło, nie?
Dawaj, oficjalne przeniesienie, dawaj, przenieś,
No.
No wiesz, w końcu
przenieś.
Ej, naprawdę.
majster robił, nie? Więc wiesz.
Naprawdę to wygląda przekozacko. Tak go przeniesiemy.
Ale się skitrał.
Żeby się nie denerwował. On jest cały jeszcze szary, więc jeszcze ma niestety wylinkę. Znaczy jeszcze jej nie ma tak jakby. Damy go tu. O, widzisz ogon tu, nie?
I on sobie wyjdzie, nie?
No i on jak już się ogarnie, zrzuci sobie wylinkę, sobie wyjdzie.
Tak, jest ogon.
Muszę mu nalać wody w takim razie do jego stawu nowego. No i w końcu rezygnujemy z butelek. Gdzie te jeszcze butelki? Tu.
<laughs>
Rezygnujemy z butelek. Te butelki trzymały go, żeby nie uciekł, bo to było na tyle niskie i na tyle po prostu plastik jest dosyć lekki, że on po prostu dwa razy mi wyszedł z tego, nie?
No tutaj raczej będzie miał ciężko. I co, Krzychu, fajne mówisz?
Zarąbisty, no. Ładnie to wygląda.
Ale kozacko, że jest tylko też szyba z przodu, to jest totalnym kozakiem.
Nie jest to aż takie... Mniej czyszczenia też, nie? <laughs> W razie czego.
No. Ale ma bajoro.
Ej, zarobisty system.
No, bajoro jest totalnym kozakiem. I to jest takie terrarium, jak wiecie, jak idziecie do zoo i tam jak są te zwierzęta, no właśnie są takich fajnych, z czerwonym światłem, takie wiesz, fajnie podświetlone, te zawsze pomieszczenia są takie ciemne i właśnie zawsze tam się takie światło czerwone.
Wysokość...
Ja nigdy się nie zastanawiałem dlaczego, a już wiem dlaczego.
No, no.
Dlatego, że oświetlają, a węże nie denerwują i one tego światła nie widzą, czyli myślą, że dalej mają ciemno. Naprawdę, jest przepiękne. Wyobrażałem sobie go inaczej. Jak mi powiedziałeś, to wyobrażałem sobie naprawdę inaczej. Chyba gorzej sobie wyobrażałem.
Tak?
Po prostu, bo gdzieś tam gadaliśmy i mówiłem, że fajnie było, jakby było na podwyższeniu, więc po prostu myślałem, że będzie półeczka i będzie po prostu szklany na nim stał. Po prostu szklane terrarium będzie stało, a to wygląda mocarnie, naprawdę mocno.
No, widzisz jednak. No także co? Mateusz oficjalnie podpisane.
No i jest podpisane. Nie mogę tu innego, i nie mogę innego węża tutaj dać, nie mogę.
Nie możesz, nie możesz, nie możesz.
To jest miejsce dla puszka, to już jest tylko dla niego.
To już jest tylko jego. Wiesz, jak w razie czego, zawsze, nie wiem, można tutaj drugi poziom zrobić czy coś, nie?
<laughs> Drugi poziom.
I tak do sufitu. <laughs>
Będą mieli ten, i będą mieli elewację tutaj bokiem, co?
No, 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 dokładnie.
<laughs> I tu mam miejsce, nie wiem co tu zrobię, ale coś tutaj dam.
No nie wiem, jakieś jedzenie to nie, bo właśnie w zamrażarce trzymasz myszy, nie?
No tak.
No ale jakieś tam, nie wiem, wodę teraz z góry na dół możesz dać, nie?
Co?
Wcześniej miałeś na górze, teraz możesz na dole.
O właśnie, no, mogę trzymać jakieś rzeczy na dole. Nie no, jest przepiękne, jest naprawdę przepiękne. Wygląda jak takie terrarium. I ta czaszka też troszkę to uzupełnia, bo jest też taka jedna taka mroczna rzecz dodana.
Pod takim czerwonym kolorem.
No. Także Puszek jak zrzuci sobie wylinkę, na pewno będzie szczęśliwy i będzie się cieszył ze swojego nowego miejsca zamieszkania. Także ja bardzo dziękuję.
Dzięki, Mateusz, także możemy oficjalnie powiedzieć, że twoje terrarium zostało odpicowane.
Bardzo dziękuję. Tak, zostało odpisowane, zostało zrobione, zrobione.
<laughs> Zrobione.
Zrobili to?
Wiesz, jak Pimp My Ride, Pimp My Terrarium. Tak robili.
A.
<laughs>
Nie no, jest naprawdę bardzo ładne. I tą szybę będę sobie spokojnie wyczyścić, jak na przykład ją ktoś wypaluchuje albo będzie brudna.
Tak, w ogóle ją możesz, nawet zobacz, jak to otworzysz, to możesz tą szybę wysunąć w sumie, nie?
Tak?
Więc...
No tak, tylko mi się wysypie to.
No tak, więc będziesz musiał wysprzątać całe, nie?
<laughs> Spokojnie, spokojnie, wyczyszczę tak, żeby było git.
Wtedy.
Nie no, jest przepiękne. A dzisiaj będę miał streamka, także odwrócę tak bokiem i będą się ludzie zastanawiali, co za szafa?
Co to jest?
Co za szafa tam stoi, nie?
Co to za szafa?
Tutaj dalej terrarium małe moje, a co za szafa?
<laughs> Szafa grająca.
Zobaczą dopiero na odcinku, także subskrybujcie, zróbmy to. Przepiękne terrarium, naprawdę mi się mega podoba. No i co? Chyba kupię sobie jeszcze jakieś zwierzę, żebyście mi coś zrobili, nie?
No spoko, możemy robić, nie ma problemu.
<laughs> Dobra.
<laughs> Tak więc co, dzięki za oglądanie, oczywiście łapkujcie w górę i subskrybujcie kanał po więcej takich właśnie rzeczy DIY i do następnego razu.
Bardzo ładne, no piękne. Naprawdę to jest zrobione, no jak na zamówienie byś gdzieś chciał zrobić i zapłacił za to nie lada małą kwotę.
To fajnie, cieszy nas to bardzo, więc jeszcze raz trzymajcie się i cześć!
Elo.